Cześć, witam Was na kanale AFRISO. W poprzednim odcinku serii Buduj z AFRISO pokazywaliśmy Wam, jak odebrać podłogówkę, czyli 10 najczęściej pojawiających się błędów przy montażu ogrzewania podłogowego. Jeżeli jeszcze nie widzieliście tego odcinka, zachęcam Was do kliknięcia o tutaj. Natomiast w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o wylewkach. Jednak zanim zaczniemy, nie zapomnij kliknąć w czerwone pole z napisem subskrybuj, dzwoneczek obok, tak aby nie ominąć żadnego naszego nowego odcinka. A teraz zaczynamy! Dzisiaj jest z nami Tomek. Cześć.
Cześć.
Tomek opowie nam dzisiaj wszystko o wylewkach. Tomek, pierwsze pytanie do Ciebie. Jaką rolę pełni wylewka?
Wylewka pełni dwie role w domu, można po niej chodzić. Druga jest przewodnikiem ciepła oraz akumuluje ciepło i je oddaje.
To jakie są rodzaje wylewek? Czy są w ogóle jakieś rodzaje?
Na dzień dzisiejszy mamy dwa rodzaje wylewek, anhydrytowe oraz betonowe.
To jeżeli mamy się skupić na plusach i minusach, kiedy wybrać wylewkę anhydrytową, a kiedy betonową?
Zarówno wylewki betonowe, jak i anhydrytowe mają swoje plusy i minusy. Zalety posadzek betonowych to są posadzki naturalne, można je stosować do ogrzewania podłogowego. Plusem jest to, że beton można stosować w pomieszczeniach mokrych. Minusem anhydrytu jest, że nie można go stosować w pomieszczeniach mokrych typu łazienka, garaż, pralnia, kotłownia i piwnica. Anhydrytu tam nie można zastosować, tak? Plusem na przykład anhydrytu jest to, że jest płynny i bardziej bezwładny i mniej go trzeba delatować po prostu. Większe pola bez delatacji, co za tym idzie, nie trzeba nacinać w późniejszym etapie płytek, żeby przenosić tą delatację, lepiej to wygląda dla inwestora cała płytka niżeli nacinana, nie?
A jak to wygląda z Twojego doświadczenia? Co klienci wybierają najczęściej?
Na dzień dzisiejszy, przy siedmioletnim doświadczeniu prowadzenia firmy wylewkarskiej, gdzieś około 90% wykonujemy posadzek cementowych na dzień dzisiejszy, 10% to są anhydryty. Rynek co prawda się troszeczkę zmienił, przybyło klientów anhydrytowych ze względu też, są droższe od betonowych, no po prostu może klienci są bardziej zamożni, wybierają wtedy anhydryt.
Czyli to oznacza, że anhydryt jest lepszą wylewką?
Są bardzo do siebie podobne. Kluczem do sukcesu moim zdaniem przy wylewkach jest odpowiednia grubość. Jeżeli wylejemy odpowiednią grubość wylewki betonowej, czyli 6 cm i tak jak się zaleca 5 cm anhydrytu, to jedno i drugie będzie bardzo fajnie funkcjonować z ogrzewaniem podłogowym, będzie to ciepło oddawać.
A tą grubość liczymy od którego miejsca, te 6 cm?
6 cm liczymy od styropianu, od dołu styropianu do góry wylewki, nie?
Czyli jeżeli zastosujemy rurkę nie 16 mm, a na przykład 20, ta warstwa wylewki musi być grubsza?
Nie, nie musi być grubsza, wystarczy 4 cm od góry Od góry rurki do góry wylewki, żeby 4 cm od góry rurka z ogrzewania podłogowego była przykryta. Tak.
A powiedziałeś, przy anhydrycie ta warstwa może być cieńsza niż przy wylewce cementowej.
Tak. Tak.
Czy to się nie przekłada również na niższy koszt?
Niższy koszt wylewki anhydrytowej? Nie. Po prostu anhydrytowa wylewka jest o wiele... Tam wchodzi anhydrytowy komponent, który jest ściągany z Niemiec, no to już sam przelicznik w euro jest po prostu droższa. Około 20-30% anhydryt jest droższy od betonu na dzień dzisiejszy.
A jeżeli mielibyśmy się skupić na składzie, z czego składa się wylewka taka cementowa?
Cementowa wylewka składa się piasek, cement, plastyfikator, włókno polipropylenowe oraz woda.
A natomiast wylewka anhydrytowa?
Wylewka anhydrytowa składa się z piasku, komponentu anhydrytowego plus woda.
A co się stanie, jeżeli ta warstwa wylewki będzie zbyt cienka?
Jeżeli warstwa wylewki będzie zbyt cienka, może to spowodować w późniejszym okresie pękanie płytek oraz pękanie samego betonu. Tak? Nie będziemy mogli użytkować posadzki w normalny sposób, no bo będzie pękała, będzie się kruszyła. Tak?
A jaka Twoim zdaniem jest taka górna granica grubości posadzki?
Moim zdaniem górna granica posadzki to jest 10 cm. Nie ma sensu więcej wylewać ze względów raz ekonomicznych, dwa ze względu na to, że posadzka zbyt długo będzie się nam nagrzewać. Będziemy musieli zbyt długo czekać na to ciepło.
To myślę, że teraz możemy zdradzić, na jaką posadzkę tutaj zdecydował się nasz inwestor.
Tak. Inwestor zdecydował się tutaj na posadzkę betonową.
To teraz powiedz, na którym etapie budowy domu trzeba do Ciebie zadzwonić?
Moim zdaniem inwestor powinien się z firmą wylewkarską skontaktować w momencie, kiedy już wie, że będzie montować okna. Jeżeli jak już zostaną zamontowane okna, wtedy wykonać do firmy telefon, przyjeżdża przedstawiciel, nanosi poziom 0 do okien, po to, aby nie było progów, żeby fajnie z płytką zmieścić się pod oknem, żeby styropianu nie dać za mało, ani za dużo.
A czy zdarzyła się kiedyś sytuacja, że ktoś do Ciebie zadzwonił już na etapie, kiedy była rozłożona podłogówka i była nieodpowiednia wysokość?
Tak zdarzyła się taka sytuacja, przyjechaliśmy, rozłożyliśmy sprzęt, dokonaliśmy pomiaru, okazało się, że jest tylko 3-3,5 cm wylewki. Przekazaliśmy tą informację inwestorowi, powiedzieliśmy, że nie podejmiemy się tego zadania, bo jest to zbyt cienkie, popękałoby mu to. Inwestor się na to zgodził, przyjechaliśmy kolejnego dnia, on podłogówkę rozebrał, zmienił grubość styropianu i na drugi dzień już było wszystko ok.
Czyli bardzo ważne jest, żeby do Ciebie zadzwonić jeszcze przed tym, jak zaczniemy robić podłogówkę.
To jest klucz do sukcesów, jeżeli chodzi o posadzkę i ogrzewanie podłogowe.
A mógłbyś nam dzisiaj pokazać, w jaki sposób wyznaczasz ten punkt zero?
Tak, oczywiście, nie ma problemu. Punkt 0 <clears throat> na tym obiekcie wyznaczamy do górnej krawędzi okna HST za pomocą urządzenia, jakim jest laser, metrówka 100 cm od górnej krawędzi to jest nasze 0. Obniżamy beton o 1,5 cm ze względu na to, że przyjdzie płytka z klejem. I w efekcie końcowym będzie tutaj równa powierzchnia.
To Tomek, czy są jakieś ograniczenia techniczne bądź pogodowe przy wykonywaniu wylewki? Czy można ją wykonać na przykład zimą?
Wylewkę można wykonać zimą, temperatura powinna być dodatnia, techniczne ograniczenia, potrzebujemy wodę, prąd do wykonania wylewki.
Czyli co? Mamy wybrany rodzaj naszej posadzki, mamy wyznaczony punkt zero, no i w końcu przychodzi ten dzień, kiedy przyjeżdżasz na budowę. Jak wygląda ten proces?
Proces wykonania wylewki wygląda w sposób, że dzień przed wykonaną wylewką przyjeżdża samochód z piaskiem, na drugi dzień przyjeżdża trzyosobowa brygada z bus plus maszyna miksokret. Ustawiamy miksokreta do piasku, rozciągamy węża, jeden z brygadzista idzie, wyznacza poziomy sobie na budowie. Jak już jest wszystko ok, zostaje uruchomiona maszyna, wpuszczamy beton, dwie osoby pracują na budynku, jedna przy maszynie, dwie osoby poziomują posadzkę, jedna poziomuje, jedna później zaciera, no i mamy gotowy produkt, gotową posadzkę.
To ile to będzie trwało w takim domu jak ten?
Ten dom liczy 188 metrów, my planujemy około 2 dni tutaj. Jeżeli zwiększymy ilość osób do czterech, czteroosobową załogę, jesteśmy w stanie w jeden dzień wykonać do 250 metrów, nawet tutaj też te 188 metrów jesteśmy w stanie w jeden dzień, ale potrzebujemy 4 pracowników wtedy.
Rozumiem. To powiedz nam, w jaki sposób będzie to schnęło.
Posadzka schnie 28 dni, przyjmujemy około 5-6 dni na 1 cm, tutaj mamy 6 cm, no 28, 30 dni, coś takiego.
To powiedz coś więcej o dylatacjach. W jaki sposób należy je wykonać?
Dylatacje przyścienne wykonujemy za pomocą pianki, a dylatacje w takich dużych pomieszczeniach jak to za pomocą blichówki lub narzędzia 3 mm. Dylatacja to jest nic innego jak kontrolowane pęknięcie betonu. Jest po to, żeby jak beton pracuje, żeby po prostu w tych miejscach nie pękał. Wykonujemy ją przez środek z reguły salonu, no i we wszystkich drzwiach budynku.
A na którym etapie powinno się wykonać dylatację?
Dylatację wykonujemy już po ściągnięciu betonu oraz zatarciu.
Czyli nie ma konieczności stosowania specjalnych profili dylatacyjnych?
Jest konieczność specjalne profile dylatacyjne przy anhydrycie, tak. Przy betonie nacinamy tylko i wyłącznie listwą 3 mm. Z doświadczenia 7-letniego wiem, że to wystarczy. Tylko i wyłącznie takie nacięcie.
A czy trzeba jakoś specjalnie wzmacniać taką posadzkę? Na przykład w kotłowniach niektórzy użytkownicy montują bufory ciepła, na przykład 1000 litrów. To powoduje duże naprężenia na tą podłogę.
Tak, trzeba w kotłowniach, w garażach wzmacniamy posadzkę siatką 4 mm oraz zwiększamy grubość. W miejscach, gdzie na przykład jest kominek, też stosujemy siatkę. Jeżeli górna okładzina to jest parkiet, cała wylewka zostaje wzmocniona kruszywem 2 do 8 po to, aby uzyskać wyższą klasę betonu.
Ile to wszystko kosztuje?
Kosztuje tak, beton w granicach 35-40 zł cena brutto za 1 metr kwadratowy przy grubości 6 cm. Każdy kolejny centymetr wylewki to jest 3 zł dopłata do metra. Jeżeli chodzi o anhydryt, standardowa wylewka 5 cm, przedział cenowy w cenach brutto za 1 metr kwadrat od 50 do 60 zł. 1 cm anhydrytu przy metrze kwadratowym to jest 8-10 zł dopłaty klient musi zrobić.
I to jest cały koszt, rozumiem, materiał razem z robocizną, tak?
Dokładnie tak. Materiał, robocizna, pomiary, cała kompleksowa obsługa ze strony naszej firmy. To są ceny na Śląsku.
Jak widzicie, za naszymi plecami prace trwają, natomiast w kolejnym odcinku serii Buduj z AFRISO pokażemy Wam najczęściej popełniane błędy, tak abyście mogli wiedzieć, jak odebrać taką robotę. Dlatego pamiętajcie, aby subskrybować nasz kanał oraz odsyłam Was do poprzedniego odcinka. Link tutaj. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Tlenowe dodawane do wylewki po to, aby ją wzmocnić. Zdarza się taka sytuacja właśnie, że ono wychodzi na górze.
No ale skąd wiemy, że te 100 cm to jest odpowiednia wysokość?